Dzisiejszy dzień powoli dobiega końca. Za oknem zrobiło się ciemno i na granatowym niebie zaświecił księżyc, zapraszając cię do snu. Połóż się wygodnie, przykryj swoją mięciutką kołdrą i zamknij oczy. Nic nie musisz teraz robić. O nic nie musisz się martwić. To chwila na to, aby się całkowicie odprężyć. Weź głęboki wdech i zrób długi wydech. I jeszcze raz. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Świetnie. A teraz mam dla ciebie niespodziankę. Zabiorę cię dzisiaj w cudowną podróż. Inną od wszystkich, bo ten zimowy wieczór jest wyjątkowy. Wszyscy czekają na niego przez cały rok. Będziemy podróżować magiczną bańką mydlaną, którą można lecieć bezpiecznie i bardzo daleko. Gotowa na przygodę? Spójrz! Bańka właśnie się pojawiła. Jak cudownie się mieni. I jest tak duża, że możesz wejść do jej wnętrza i wygodnie się położyć.
Bańka pomału się unosi. Coraz wyżej i wyżej. Nabiera tempa. Rozpoczynamy naszą małą, wielką podróż. Wieczór jest naprawdę chłodny. Na szczęście w bańce jest przytulnie i ciepło. Z zewnątrz mróz ozdobił ją przepięknymi wzorami w kształcie lodowych śnieżynek i gałązek. Przetrzyj zaparowaną ściankę i popatrz w dół. Bańka niemal zahacza o zielone czubki wysokich świerków i sosen. Choć jest późno, światło księżyca odbija się od ośnieżonych pól, sprawiając, że możesz dostrzec nawet leśne zwierzęta. Spójrz! Tam na polanie stado sarenek w najlepsze wyjada siano z paśnika, które przyniósł im pan leśniczy. Fru! Jaka tu zawierucha! Nagle wiatr mocno dmuchnął, bańka zawirowała, a ty kilka razy zakręciłaś się jak na karuzeli. W końcu udało się pokonać wietrzny wir i lot stał się wolniejszy i spokojniejszy. Znów z ciekawością spoglądasz w dół. Z daleka widzisz złotą łunę światła. Tak piękną, że czym prędzej chcesz do niej podlecieć. To niewielkie miasteczko, w którym stoi mnóstwo kolorowych kamieniczek. W każdym z domów pada z okien ciepłe, przyjemne światło. A na drzwiach wiszą wieńce uplecione z iglastych gałązek.
Dachy, parapety, schody i poręcze pokryły się grubą warstwą białego puchu. Wszystkie podwórka rozświetliły sznury kolorowych lampek zaczepione na budynkach, latarniach i drzewach. Twoja bańka powolutku unosi się pomiędzy ciasnymi uliczkami. Na wystawach sklepów dzieją się teraz niesłychane rzeczy. Na przykład o tam, w cukierni, stoi ogromna czekoladowa fontanna. Można w niej zanurzyć kawałki pomarańczy albo ciasteczkowe ludziki, które już stoją w kolejce, czekając na czekoladową kąpiel. Obok, w sklepie z zabawkami, drewniane dziadki do orzechów grają na swoich bębenkach świąteczne melodie. Co chwilę zagłusza je zabawkowa kolejka, po brzegi wyładowana malutkimi prezentami. Wszystkiemu przyglądają się pluszowe niedźwiadki w zabawnych, świątecznych sweterkach. Jest już późno, a mieszkańcy miasteczka zdają się być bardzo zajęci. Przez szyby okien widać, jak w domach każdy przygotowuje się do tego ważnego wieczoru. Tamta pani właśnie wyciąga z piekarnika ciasteczka, aż tu czuć ich wspaniały, korzenny zapach. Piętro wyżej mała dziewczynka wspina się na ramiona dziadka, by zawiesić na choince lukrowane gwiazdki i serduszka.
W innym mieszkaniu chłopczyk pomaga nakryć do stołu. Szykuje się wielka uczta. Popatrz, do tamtego mieszkania właśnie zapukali goście. Chyba zrobili domownikom niespodziankę, bo wszyscy bardzo ucieszyli się na swój widok. Pewnie dawno się nie widzieli. A tam, na poddaszu, przez okno swojego pokoju, rodzeństwo wypatruje pierwszej gwiazdki. Dobrze wiedzą, że kiedy tylko zabłyśnie na niebie, będą mogli rozpakować prezenty, które czekają na nich pod choinką. Twoja bańka lekko skręca i nieśpiesznie frunie dalej. Wszystkie uliczki zbiegają się na niewielkim placu pośrodku miasteczka. W samym jego centrum dumnie wznosi się wysoka choinka. Pięknie ozdobiona błyszczącymi łańcuchami, kolorowymi bombkami i światełkami. Na samym jej czubku mieni się złota gwiazda. Przyjrzyj się dobrze. Gwiazda rzuca światło w kierunku gór, jakby chciała wskazać ci drogę. Lećmy tam. Na pagórki pod nami spadła świeża warstwa śniegu, co pewnie jutro z radością wykorzystają dzieci z całego miasteczka. To ich ulubione miejsce, żeby pojeździć na sankach, wspólnie ulepić bałwana, czy zmierzyć się w bitwie na śnieżki. Świetnie się przy tym bawią, a ich zmarznięte czerwone noski w ogóle im w tym nie przeszkadzają.
Bańka ląduje na miękkiej śniegowej zaspie i pryska. Od razu poczułaś na nosie zimny, mokry dotyk śnieżynki. Stoisz przed niewielkim drewnianym domkiem. Z ośnieżonego stromego dachu zwisają długie sople lodu, a światło padające z małych okienek zaprasza, aby wejść do środka. Spójrz, tam są ślady butów. Prowadzą prosto do drzwi. Wyglądają na świeże, jakby ktoś przed chwilą tędy szedł. Do kogo należą? Z ciekawością zmierzasz w stronę chatki. Śnieg głośno skrzypi pod nogami. Ku twojemu zdziwieniu drzwi same się otwierają. Zaglądasz do środka. Ale niespodzianka! Są tu wszyscy twoi bliscy. Czekali jeszcze tylko na ciebie. Na środku pokoju stoi długi stół, zastawiony świątecznymi smakołykami, przy którym już za chwilę wszyscy zasiądą. W kominku wesoło strzelają palone drewienka. Wszędzie unosi się znajomy świąteczny zapach. Cudownie pachną ciasta, pomarańcze i świerkowe ozdoby.
Z głośników rozbrzmiewają cichutkie dzwonki świątecznych piosenek, a choinkowe gałązki aż uginają się od kolorowych bombek, lampek i łańcuchów. Z zaciekawieniem spoglądasz, co znalazło się pod choinką. Ale te pięknie zapakowane paczki muszą jeszcze chwilkę poczekać. Każdy zajął już swoje miejsce przy stole. To czas na składanie życzeń i wspólną kolację. Wyjątkową, bo niektóre z tych potraw je się tylko w święta. Zajadając się, długo rozmawiacie. Opowiadacie ciekawe historie i żartujecie. To fajne uczucie mieć przy sobie wszystkich swoich bliskich. Wreszcie nadszedł czas rozdawania prezentów. Sięgasz po kolei po każdą paczkę i odczytujesz karteczkę z imieniem. Na pewno każdy coś dostanie. O, ten jest twój. Zapakowany w błyszczący granatowy papier i przepasany czerwoną wstążką. Co może być w środku? Czy to jest coś, o czym marzyłaś? Tak. To twój wymarzony prezent. Możesz się teraz nim pochwalić i zobaczyć, jakie podarunki dostali inni. Jest przy tym dużo radości i wzruszeń. Wszyscy cieszycie się tym wspólnym czasem.
Zrobiło się już późno. To był bardzo długi, ale wspaniały dzień. Dostałaś dziś super prezent, ale czujesz, że to nie on był w tym dniu najważniejszy. To coś innego sprawiło, że czujesz się taka radosna. Wszyscy byli dziś dla siebie tacy życzliwi. Mówili sobie nawzajem wiele miłych słów. Nigdzie się nie spieszyli. Mieli dla siebie czas. To chwile spędzone z kochanymi osobami sprawiły, że czujesz w serduszku to wyjątkowe ciepło. Z tymi dobrymi myślami kładziesz się na kanapie przy kominku, przykrywasz mięciutkim kocem. Za oknem leniwie pruszy śnieg. Uśmiechasz się, bo czujesz, jak tu przytulnie i bezpiecznie. Przez chwilę patrzysz na blask ognistych płomyków, a potem twoje powieki robią się ciężkie i zamykasz oczy. Bierzesz głęboki wdech i robisz długi, odprężający wydech. Słyszysz tylko łagodne głosy swoich domowników, a znajoma kolenda zamienia się w przyjemną kołysankę. Wesołych świąt, moja mała przyjaciółko.